Wędkarze i mieszkańcy Drzewicy. No to jest piękna chwila.
I stało się tak.
Sam pomysł na modernizację, remont tego budynku to już ma swoje kilkanaście lat. Pierwotnie jednym z pierwszych ruchów, które zrobiłem w kierunku dobrej współpracy z grupą hobbystów, wędkarzy, to sięgają lat początku mojej pracy w samorządzie. Dobra współpraca i efekt widzimy.
To był budynek wybudowany przez pracowników byłego zakładu Gerla.
No i później zostało dofinansowanie od marszałka województwa i przez Urząd Gminy Drzewice i zrobili modernizację całego budynku, czyli fotowoltaika, pompy ciepła, odnowione płytki nowe, nowe gipsy, nowe okna, nowa elewacja, nowy podjazd, wszystko było nowe.
Jesteśmy w holu głównym, gdzie mieści się piękny widok na Zalew Drzewicki, tak 100 hektarów lustra wody. Po prawej stronie mamy salę zarządu. Jest to ładna sala, też również z widokiem na Zalew Drzewicki. Jeżeli przejdziemy w kierunku po prawo, mamy przejście do kuchni. Uważam, że jest to naprawdę dobre rozwiązanie. Budynek wtedy spełnia tak jakby kilka aspektów. Tutaj mamy kuchnię, tak częściowo zmodernizowana, wyposażona przez członków koła nr 3 Drzewica, jak i pomoc zarządu biura okręgu Antoniego Muchę. Przejdziemy tutaj na dużą salę. Jest to sala o powierzchni około 90 metrów. Z pięknym widokiem na Drzewicę, to jest bezcenne.
Zapaleńcy, hobbyści, wędkarze będą mogli spotykać się, wędkować i nie tylko w budynku, który jest budynkiem uszytym, myślę, na miarę XXI wieku.
Piękny obiekt, kiedy porównasz to, co tutaj było kilka lat temu, to jest nie do poznania.
Ja pamiętam, jak Zimowit od wielu lat chodził o ten budynek i był mu na sercu, żeby ten budynek wyremontować. I chyba myślę, że dzisiaj wiemy wszyscy, że pan burmistrz z radą nie mylili się, że ten budynek jest tutaj naprawdę bardzo potrzebny.
Możemy podziękować, bo ja jako starosta opoczyński cieszę się z każdej inwestycji, która powstaje w powiecie i z każdej złotówki, która jest ściągnięta na ten powiat, bo tutaj już u nas zostanie dla tej społeczności. Dzięki współpracy, dzięki dialogowi.
Gmina Drzewica jest w czołówce w pozyskiwaniu środków zewnętrznych.
Pierwszy etap to wiadomo, że dogadać się z władzami. Później znaleźć sobie lokalizację, pieniądze unijne i po prostu dobrze to wykorzystać.
Samorząd stwarza szansę, a ludzie, czyli stowarzyszenia, które ludzie tworzą, tę szansę wykorzystywają.
Pierwsze co, to jest dialog z burmistrzem, z władzami gminy, z okręgiem radomskim, praca zarządu koła.
Zarządu wędkarzy.
Jedyną słuszną drogą rozwoju koła jako koła jest porządna współpraca z samorządem lokalnym. Wtedy gwarantuje sukces.
Okręg radomski na dzień dzisiejszy liczy około 13 tysięcy członków. Ja uważam, że jest to potencjał, który powinniśmy wykorzystać w dialogu, szerokim dialogu z samorządem. Samorząd powinien być dla nas partnerem.
No, trzeba mieć sprzymierzeńców, dlatego w tym miejscu chciałem podziękować tym osobom, które od wielu lat Drzewicę wspomagają w naszych działaniach, staraniach o środki zewnętrzne. Mam na myśli parlamentarzystów.
Bardzo dobra inicjatywa, wspaniała inwestycja, która posłuży na pewno rozwojowi wędkarstwa, także do turystyki wędkarskiej. Drzewica jest taką perełką.
Nadaję panu Januszowi Reszelewskiemu, burmistrzowi Drzewicy, odznakę Zasłużony dla Polskiego Związku Wędkarskiego.
Koło dostało wędkę, a teraz trzeba dzięki tej wędce łapać ryby w cudzysłowie i dosłownie, ale wykorzystać ten potencjał, który daje ten obiekt i jego przepiękne położenie.
Ja uważam, że każde koło ma równe szanse. To wszystko zależy od tego, jaki kierunek obierze dany zarząd. To, jak my będziemy postrzegani na dole, czyli w lokalnych społecznościach, gwarantuje nam sukces. Każda gmina jest dla każdego małą ojczyzną i uważam, że w takiej małej ojczyźnie jest miejsce dla każdego.
Dla mnie miasto jest moją pasją. Mam nadzieję, że wszyscy Państwo tę pasję również będziecie odczuwali, dzięki czemu będziemy się wspólnie mogli dobrze, w sposób racjonalny, zrównoważony rozwijać. Czujcie Państwo pasję do Drzewicy.